Już po raz trzeci organizujemy Sportowe Mistrzostwa Polski Koni Arabskich. Impreza organizowana cyklicznie, skupiająca w tej chwili jeszcze niezbyt wielu zawodników i koni, ale marzylibyśmy, żeby ta impreza rozwijała się z roku na rok, żeby przybywało ludzi startujących na koniach arabskich w różnych dyscyplinach jeździeckich. Na tegoroczne zawody zgłosiło się 30 zawodników, którzy startują na 30 koniach. Gościmy na tegorocznych mistrzostwach konie i zawodników, którzy przyjechali z takich ośrodków jak Iwno, Bogusławice, Białystok. No niestety nie dotarli w tym roku zawodnicy ze stadniny w Michałowie. Mistrzostwa odbywają się w kilku konkurencjach. Konie startują w konkursie ujeżdżenia, w konkurencji Classic Pleasure, w skokach przez przeszkody i w konkurencjach kostiumowych, to jest native costume i polski kostium historyczny.
Klasa Polski strój historyczny to jest coś, co zostało stworzone specjalnie na tę imprezę janowską. I w tym stroju prezentujemy na różnych imprezach naszych jeźdźców, żeby pokazać właśnie to piękno polskiego stroju w połączeniu z pięknym koniem arabskim. Dlatego kwartalnik Araby preferuje tę klasę. W tej klasie kolejny raz fundował nagrodę. I nie tylko. Tak się dobrze złożyło, że wśród seniorów werdykt jury i werdykt kwartalnika był ten sam. W klasie juniorskiej wybraliśmy właśnie ten klasyczny polski strój historyczny, który był pięknie dobrany do konia i tworzył z koniem jedność. Dużo strojów było bardzo pięknych. Bardzo wiele pań, które występowały w obu klasach, i juniorskiej, i seniorskiej, prezentowały naprawdę piękne stroje. Tylko że to nie jest wszystko. To musi być i strój, i koń, i historia.
Wychodzimy z tym na zewnątrz. Początkowo wychodziliśmy tylko przy okazji pokazów. Pokazywaliśmy przecież te polskie stroje historyczne w czasie aukcji janowskiej, te piękne pokazy, które robiliśmy dla gości zagranicznych, które naprawdę wzbudzały ogromne ich zainteresowanie i wielokrotnie pytali. Nie ma w zawodach międzynarodowych takiej klasy, tym niemniej zawsze staramy się pokazać ten polski strój i przyciągnąć w ten sposób gości do Polski.
Dziękuję, proszę o przejście do stępa.
I think the organizing is really very well.
Bardzo jej się podobały konie, organizacja. Jest bardzo zadowolona z tego faktu, że ładne konie arabskie startują w konkurencjach jeździeckich i zawsze powtarzała to, że konie arabskie są zdolne robić coś takiego, tylko należało to zorganizować. Janów właśnie to robi, co jej się bardzo podoba.
Chcieliśmy pokazać, że na koniach arabskich można jeździć i chcieliśmy zachęcić ludzi do jazdy, do trenowania na koniach arabskich.
Koń arabski staje się coraz bardziej popularny, jeśli chodzi o właśnie takie rekreacyjne formy, sportowe formy.
My uważamy, że jeszcze ciągle jest za mało popularny w Polsce, bo na świecie są różnego rodzaju konkursy, zawody, w których startują konie czystej krwi arabskiej. W Polsce jest to ciągle jeszcze mało popularne.